Możemy zaczynać.
To wydarzenie sezonu.
Cudownie.
Włóż najlepszy strój i prędko przybywaj.
Przestań się czaić. Nie rób scen.
Ciesz się i biesiaduj.
Można gorzej skończyć.
Ale proszę, zachowuj się, bo nie ma nic bardziej makabrycznego niż potworne maniery.
Ludzie się tego boją. Ciekawe czemu.
Jesteś strasznie mile widziany.
Wystarczy, że mnie zaprosisz.
Straszdziernik w piątki od 21 w BBC First.